Cześć wszystkim, mam na imię Dawid. Dzisiaj będę waszym Robertem Makowiczem. Postanowiłem zdradzić wam fajny przepis z kurczakiem, z piersią z kurczaka. Większość osób ją lubi, także myślę, że do wielu z was ten przepis trafi. Będzie to filet z kurczaka w cieście piwnym. Do tego będziemy robić takie grillowane pomidorki i kilka innych fajnych rzeczy. Dojdziemy do tego potem. Zaczniemy od tego, że musimy zamarynować naszego kurczaka. Kroimy na mniejsze części naszą pierś. Ważne, żeby kawałki nie były zbyt grube, wtedy będziemy mieć stuprocentową pewność, że na patelni wszystko się usmaży, nic nie będzie surowe. Do naszego kurczaczka dajemy sól, pieprz, troszkę oliwy z oliwek, sos sojowy ciemny, łyżka miodu, łyżeczka. Łyżeczka wystarczy. Chyba że ktoś lubi bardzo słodkie, może być łyżka. Papryka słodka wędzona, bardzo lubię. Polecam. I do tego szczypta oregano. Całość dokładnie mieszamy. I tak zamarynowany kurczak trafia do lodówki na całą godzinę. Ok. W trakcie, kiedy nasz kurczak się marynuje, możemy przystąpić do przygotowywania kolejnych składników. Tak jak mówiłem, będzie to filet w cieście piwnym. Ciasto piwne będzie dokładnie takie samo jak ciasto naleśnikowe, z tą różnicą, że zamiast mleka będziemy dawać piwo. Ja wybrałem piwo pszeniczne z dobrego browaru, dlatego że nie, jest, nie, nie ma aż takiej goryczki, nie jest aż takie gorzkie jak piwa typu lager czy pils. Także osobiście zdecydowanie bardziej wolę pszeniczne. I teraz standardowo, kto choćby raz robił ciasto naleśnikowe, wie, o co chodzi. Jest mąka, jest jajko i nasze piwko. Ciasto musi być dosyć gęste, żeby lepiej przylegało do mięsa. Ważną rzeczą jest też to, żeby piwo, którego używamy, było zarówno świeże, jak i zimne. Dzięki temu też nasze ciasto będzie miało dużo lepszą konsystencję.
Kiedy nasze ciasto ma już odpowiednią konsystencję, przechodzimy do kolejnego punktu programu. Wcześniej przygotowałem sobie rzodkiewki i świeżego ogórka. Co kto lubi, ja akurat lubię to, jeżeli lubicie bardziej paprykę albo inne świeże warzywa, jak najbardziej też będą pasować do dzisiejszego dania. Potrzebujemy teraz tak, ser ricotta. Jest to bardzo delikatny ser, bardzo smaczny. Będziemy go podawać razem z pesto bazyliowym. Z pesto uważamy, pesto jest bardzo, bardzo intensywne w smaku, także lepiej dokładać po łyżeczce i próbować niż przerobić. Mieszamy razem całość. Już świetnie pachnie, jestem pewien, że będzie dobre. Kiedy mamy to wszystko gotowe, możemy przechodzić do sedna, czyli będziemy obtaczać naszego filecika w cieście piwnym i smażyć. Ok, to nasz finałowy etap naszego dania. Nasz kurczak jest zamarynowany, przekładamy go na talerzyk. Teraz musimy go opruszyć mąką, również po to, żeby nasza piwna panierka lepiej przylegała z jednej i z drugiej strony. Rozgrzewamy patelnię. Ważne jest, żeby nie była na dużym ogniu, żeby ciepło spokojnie mogło przenikać do środka mięsa, żeby nam się nie spaliło z zewnątrz. Oliwa z oliwek. Nasze ciasto obtaczamy z jednej i z drugiej strony i na rozgrzaną patelnię. Ok, w międzyczasie, kiedy nasz kurczak się smaży, zaczynamy tworzyć nasz talerz. Mamy naszą ricottę z pesto.
Do ricotty z pesto, tak jak mówiłem, ja używam ogórków zielonych, fantazyjnie pokrojonych, rzodkiewka i to, co bardzo lubię, kiełki rzodkiewki. Sprawdzimy, jak nasz kurczak. Z wyglądu musi wyglądać dokładnie tak, jak dobrze upieczony naleśnik. Dwie trzy minuty i będzie gotowy. Kiedy nasz kurczak jest już prawie gotowy, na początku wspomniałem o pomidorkach. Na tą samą patelnię możemy te pomidorki położyć, lekko je podpiec. Będzie to zarówno dodatek fajny smakowo, jak i wizualnie. Myślę, że nasz kurczaczek jest gotowy. Pomidorki potrzebują dosłownie chwilę. Mamy gotowe danie. Dajcie znać, czy Wam smakowało, jeżeli spróbowaliście tego przepisu. Wrzucajcie zdjęcia swoich potraw. Życzę smacznego. Dzięki.